Siemano, siemano, witam w dzisiejszym filmie na moim kanale. Gramy w Battle Royale, nie, Ranked Battle Royale Solo. Robię filmik z... Oczywiście, bo tu będę też Brawla nagrywał, nie? I będę robił filmik z Brawl Talku. A więc mamy godzinę i 20 minut i wtedy zaczynamy nowy film. No dobra. Tam mnie do gierki ładuje. Nie wiem, ja bym sobie zagrał, ale się wczoraj zaczynałem. No, mi się to podoba. Dobra, my już gramy tej. Ogólnie, jak chcecie, zrobię posłanę za pomocą beczek, ksiąg lub klapy. Dobra, ogólnie Damian ma teraz live'a. Patrzcie. A więc możemy gierkę zagrać i oglądamy Damiana, bo ma tu live'a. A może będę na live?
20% zniżki w Domino.
Albo dobra, nie. Po prostu będę na tym. Wbijajcie na to jest ten. Wbijajcie na mój kanał. Oczywiście, o dobra, gramy w Fortnite, nie? Oczywiście bez głosu w Fortnite, bo oczywiście będę... Mam nadzieję, że wam się takie filmiki podobają. Piszcie w komentarzu, z jakiej gry chcecie. Bo mogę wam robić filmiki z każdej gry, co chcecie. Chcecie? Brawla? Robię z Brawla. Możecie nawet z Stumble Guysa. Się poświęcę dla was. Się naprawdę dla was mogę poświęcić. Robloxa mogę, Stumble Guysa. Nie no, mogę dla was się poświęcić. W każdą grę mogę. O, a w ogóle mogę nagrać horror Shrek. Horror Shrek. Nie, nie, to był SpongeBob chyba. Nie wiem, ale mam. Miałem się uczyć ułamków, ale dobra. Gramy w Fortnite. Będzie się uczyć jakichś tam ułamków.
Toporek. Radymery. A na to tam dużo tych dzisiaj jest. Nie ma za dużo. Biorę oczywiście jak zwykle lepszą pompę. Nie, nie, dobra. Dobra, ja w tym jestem słaby. Więc to zróbmy tak teku. No dobra. Mówcie, co chcecie, bo jak was Fortnite nie interesuje, to mogę nagrać wam, nie wiem, no coś, co was interesuje. Dla widzów wszystko. Tylko żeby dać na kompa i w razie czego ja nie umiem zrobić Brawl Stars. A więc Brawl Stars będę robił na telefonie. Chyba tak. Teraz mam nowy telefon, bo swój zniszczyłem. I tutaj się nie da nagrywać Brawl Stars przez niego. Ale dobra. Podostał. Nie no, spam, spam głupi, dobra. Dobra. Piję. Muszę coś zmarnować, żeby... Dobra. Mam 151 HP.
Opona. Łatwo. A tu jest typ, ja go nie widziałem. Co ona? Kanie on sobie wezmę. Typ mi uciekł. Tej. Brandon. Tylko żeby mógł dalej skakać.
Oni się nawalają, nawalają się, nawalają. No trochę. Dobra. Dobra, zapomniałem trochę o was. Ogólnie uspokójmy się. Bo ja nie widziałem, Mr. Miau. Miau, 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 au, miau, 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 aha. Dobra, jest to trzecie miejsce, będzie plus, bo mam 2 kila. Albo 3 kila. Dobra. Dzisiejszy filmik taki króciutki. No ale dobra. Chyba jest dobrze. Nara. Widzimy się w następnym odcinku.